Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest kariera zawodnika inaczej. Yy, w FIFA piętnaście robiłem taki sam materiał praktycznie, pamiętacie? Pokazywałem wam wtedy postać dziewięćdziesiąt pięć overall yy, i mówiłem, że może uda mi się osiągnąć overall dziewięćdziesiąt sześć. Jednak wtedy mi się tego nie udało zrobić. Może zauważyliście to przy okazji, kiedy też w FIFA piętnaście pokazywa-, pokazywałem wam limit kariery, czyli rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, no i koniec, przymusowa emeryturka. A teraz mamy przed sobą FIFA szesnaście. Zagrałem w tym momencie trzy i pół sezonu, chyba tak. I oto efekt. Właśnie przed chwilą udało mi się osiągnąć overall dziewięćdziesiąt sześć. Jak widzicie, tutaj początek treningu, tutaj jeszcze jest dziewięćdziesiąt pięć, pasek prawie pełny, no i tu już wpada dziewięćdziesiąt sześć. Czy uda się osiągnąć dziewięćdziesiąt siedem? Będę próbował, ale to już będzie naprawdę bardzo trudne. Gra w Manchesterze United, mam, e, grudzień, tą postać zresztą już wam pokazywałem, jak była ona w Barcelonie. Jak wyglądała moja kariera w sumie? E, zacząłem w Koronie Kielce, po pół, po pół sezonu przeniosłem się do Wolfsburga, gdzie również spędziłem pół sezonu, potem trafiłem właśnie do Barcelony. W Barcelonie zagrałem cały sezon i, po, i potem przeniosłem się do Manchesteru City. I po sezonie zdradziłem, przeniosłem się na czerwoną część Manchesteru i zostałem czerwonym diabłem. No i właśnie w barwach czerwonych diabłów po pół sezonu osiągnąłem overall dziewięćdziesiąt sześć, jestem warty sto trzydzieści siedem i pół miliona. Jeśli mnie sprzedadzą, jeśli w ogóle kogoś będzie na mnie stać, to nieźle na mnie zarobią. E, znaczy, no czy nieźle, to trochę na mnie zarobią, bo zapłacili za mnie sto dwadzieścia cztery i pół miliona, ewidentny rekord e, transferowy. Zostałem chyba piłkarzem miesiąca, nie? E, tak, świetnie. No, nic dodać, nic ująć, nie? Jestem obecnym liderem strzelców z szesnastoma bramkami. Pato swoją drogą sobie dobrze radzi. Jestem yy, też w czołów, jestem liderem asyst. Chociaż e, ten sezon i tak jest słabszy. E, sezon w Manchester City miałem zdecydowanie lepszym, tam było niszczycielsko, tutaj troszkę słabiej. No ale dobra. Chwalę się, po prostu się chwalę, jest overall dziewięćdziesiąt sześć, jestem szczęśliwy. Do dziewięćdziesięciu siedmiu będziemy dążyć. I właśnie. Jeszcze tak ten, bo w sklepie. W sklepie w FIFA szesnaście nie ma jakby plus do umiejętności, jak wiecie, w FIFA piętnaście można było kupić plus jeden do driblingu, do umysłowych, coś takiego, nie? Tu tego nie ma. Dlatego myślałem, że są tylko te intensywne treningi, których swoją drogą nie kupowałem wcale. Eee, myślałem, że bez tego osiągnięcie wyższego overalla będzie trudne. Myślałem, że do dziewięćdziesięciu pięciu jednak nie dobije nawet. A tu proszę, nawet więcej mamy. Eee, to dzięki tym treningom tutaj chyba, tym co tutaj są, nie? To chyba dzięki temu. Bo wyzwań, wyzwań nawet chyba nie mam osiemdziesiąt procent. Dokładnie, mam siedemdziesiąt osiem procent wyzwań. A w FIFA piętnaście przy overallu dziewięćdziesiąt pięć miałem coś około dziewięćdziesiąt procent wyzwań. Trochę więcej nawet chyba. Więc widać różnicę. Tu jeszcze jest pełno wyzwań do zrobienia, jest do zrobienia udane dośrodkowania. Patrzcie, brakuje tylko pięciu. Asysty z rzutów rożnych jeszcze, tego jest pełno. E, na przykład dla przykładu w umiejętnościach piłkarskich w tej kategorii e, w FIFA piętnaście nie miałem zrobionych tylko przerzucenia ciężaru gry. Miałem osiem na dziesięć i tylko tego nie miałem z tego zrobionego. Patrzcie, ile tu jest jeszcze do zrobienia. Jeszcze nie mam nawet pięciu gwiazdek sztuczek. E, dalej, udane dośrodkowanie... A, to są ten, dobra. E, tutaj w, obr- w obronie zawsze mało miałem zrobione, więc tutaj się nie dziwię. Trochę się jeszcze uda zrobić, pewnie odbiory tradycyjne, ślizgi jakieś i tak dalej. W umysłowych asyst, no niedługo asysty to też, no teraz już to powoli będzie szło, nie? Ale myślę, że dziewięćdziesiąt siedem jest do zrobienia. Jeszcze będę wam zdawał relację. Pewnie dobiję znowu do końca kariery, do przymusowej emeryturki. Też wam pewnie pokażę, w którym roku się to kończy. Hmm. Coś jeszcze? No tutaj w umysłowych myślę, że jeszcze spore da się zrobić. Że tu jest akurat jako mm, pomo-, tu jest jako obrońca tylko, nie? Tych, co się nie da zrobić na przykład. W podaniach nie mam pełnych podań zrobionych. W FIFA piętnaście w podaniach chyba absolutnie wszystko zrobiłem. Wszystko, co się dało, bo to jest wszystko dla pomocnika. E, tutaj, no patrzcie, jeszcze nie mam dużo zrobionego, naprawdę. To no dużo, dużo brakuje, nie? A tam wymaksowałem wszystko w podaniach, bo to było łatwe akurat. Bo po prostu cały mecz się podaje, nie? Jak tam do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku grałem, to wyobraźcie sobie, że miałem dużo czasu na e, takie, że w, na przykład w co drugim meczu mogłem sobie cały mecz podawać, nie? I to szło. To szło. E, mecze były bez sensu, ale mnie też nudziły, ale jakoś ten overall na maksa próbowałem wbić dziewięćdziesiąt sześć, ale się nie udało. Byłem zły, ale tu się udało, pięknie. E, teraz będę celował wyżej tylko, nie? E, fizyczne, tu też jeszcze dużo brakuje w wyzwaniach. Strzelanie, no w strzelaniach wyzwania strzeleckie. W strzelaniach też miałem więcej zrobione w poprzedniej FIFA, też się bardziej na to starałem. Tutaj po prostu sobie gram mecze i te wyzwania jeszcze jakoś spada, e, ten, e, wpadają, ponieważ e, także typowo cały mecz podaję i skupiam się jed-, na jednym konkretnym wyzwaniu, to dopiero robię, jak już widzę, że nie ma takich wyzwań, które, e, mogą wpaść przez normalną grę.
Takie jak właśnie na przykład udane dośrodkowania, e, odbiory tradycyjne, asysty, ukończone mecze czy coś w tym stylu. E, to wtedy dopiero się biorę za wyzwania, że podaję całe mecze i tak dalej. A na razie jeszcze mam te wyzwania, które mogą wpaść tak automatycznie, po prostu grając normalne mecze i mieć z tego frajdę, prawda? Więc jeszcze się tak nie skupiam na wyzwaniach, a już to tak poleciało. No dobra. E, zagrajmy sobie może jeden mecz, nie wiem, z kim teraz będzie mecz, zaraz się pewnie dowiemy. Mecz z Queen's Park Rangers, no niestety mecz nieporywający, potem mecz z Borussią Dortmund, ale zagramy sobie. E, zobaczymy, jak ta postać jest niszczycielska, chociaż mam wrażenie, że ta postać była lepsza przy overallu około dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden niż przy overallu dziewięćdziesiąt pięć, ale jako dziewięćdziesiąt sześć jeszcze nią nie grałem, więc trzeba sprawdzić, chociaż dostanę pewnie rezerwowy skład teraz. Chociaż nie, jest Neymar, jest Mata, jest Rooney, jest w miarę okej. Możemy grać. Gęste chmury. Jeden meczyk. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaczynamy to spotkanie i w sumie nie wiem, jak mam e, zagrać. Czy mam zagrać e, tak jak <laughs> normalnie gram, czy tak jak gram na nagraniach, bo tak to gram bardzo zawsze e, pod siebie tutaj. I patrzcie co... Faul był, ej, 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 no nie było niestety. Ale już ich ładnie pomijał, chociaż w sumie Queen's Park to jest wymagający przeciwnik. Chociaż w tym Manchesterze bardziej staram się asystować niż strzelać, chociaż już jest Chudy. Podaj do Rooneya, Rooney strzał z lewej nogi, nic nie ma, Chudy dobitka obok. No już przejmujemy inicjatywę. Chudy ciągnie grę do przodu. Chudy. Chudy podanie do Blinda, Blind strzał, gol prowadzi Manchester. Dziewiąta minuta dopiero. Jest dominacja. Dlatego w sumie może w tej karierze, którą nagrywam, nie chciałbym osiągnąć takiego overalla, ponieważ... Ponieważ to by się stało nudne, nie? Mecze byłyby dość jednostronne. Rzadko się tu zdarza porażka.
And the goal scorer for Manchester United, tenth minute, number eight.
A co? A pozostałoby nam po prostu takie mozolne e, robienie statystyk, nie? Tak jak to teraz robię. Jest Chudy. Chudy. Do Rooney! Jajajajaj, dobrze przeszło. Dawaj, Rooney! Ups. Już Chudy przejął. Już ich zniszczył. Chudy. Chudy. Da radę. Chudy strzał zablokowany, ale mamy piłkę, no. Queen's Park nie jest w stanie nic zrobić. Dośrodkowania Chudego, Chudy z główki! Słupek, Neymar dobija dwa do zera. szesnasta minuta. Chudy. Chudy do Rooneya, Rooney strzał, gol trzy do zera i asysta numer sto. Wyzwanie nawet jeszcze robimy na tym odcinku. Patrzcie, ale overall raczej nie urósł po jednym wyzwaniu, nie?
Mata. Mata do chudego, chudy. Chudy Rooney na spalonym, ale chudy biegnie. Chudy sobie radzi i dogonił go obrońca. Właśnie to się coraz częściej zdarza, że mnie obrońcy doganiają. Nie wiem, jak to się dzieje. Ale czym wyższy overall, tym wolniej biegam. No cóż, czyżby ten overall był ciężki? Nie mam pojęcia. Chudy. Chudy dobrze jest w polu karnym. Chudy strzału nie ma, ale jest Manchester przy piłce. Podanie do Chudego. Chudy do Schneiderlena. Morgan Schneiderlin. Do Chudego Rooney, nic z tego. Końcówka pierwszej połowy. trzy do zera po pierwszej połowie. Wynik no spory, spory. To jest dominacja jednak zespołu, prawda? To, że nie strzelamy dziesięciu bramek w jednej połowie, to nie znaczy, że nie dominujemy, nie? Zaczynamy drugą połowę. Chociaż w sumie tak naszła mnie teraz refleksja. E, bo ten overall wchodzi dość łatwo w tej FIFA, więc nie wiem, czy jest sens się chwalić, ale ja jestem dumny, że udało mi się przekroczyć dziewięćdziesiąt pięć, ale wydaje mi się, że w każdej FIFA ten overall coraz łatwiej wbić, nie? E, przykład w FIFA czternaście osiągnąłem chyba maksimum dziewięćdziesiąt dwa albo dziewięćdziesiąt trzy overall, czyli w piętnastce też to przebiłem, a teraz w szesnastce znowu to przebijam. W trzynastce miałem dziewięćdziesiąt albo osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt osiem, coś takiego. Więc no właśnie. To jest coraz łatwiej wbić. No fajnie, nie? Ale nie wiem. Ciekawe, ile osób już ma wyższy overall niż ja. Ale to też trzeba trochę e, posiedzieć, nie? Przed tym. Trochę meczy rozegrać, nie? Tutaj w każdym meczu trzeba grać, nie można nic za bardzo symulować, nie? No ale overall leci. Zobaczymy, czy uda się jeszcze większy mi osiągnąć. Chudy. Chudy, ale to... A jednak utrzymał dobrze. Dobrze, zapierdzielamy na bramkę. Chudy, dobrze. Strzał z lewej nogi, gol. cztery zero. Gdzie jest kamera? Gdzie jest kamera? Nie ma kamery. Chudy dobrze zagrał do Rooneya, Rooney biegnie, czy Rooney to wykorzysta? Rooney strzał z daleka! I o, minimalnie obok, już widziałem tę piłkę w siatce. dziesięć minut do końca. Tutaj seria rzutów rożnych teraz dla Queen's Park. I teraz nasza akcja. E, swoją drogą, e, pewnie z Manchesteru po sezonie odejdę, przynajmniej będę próbował. Zobaczymy, czy jeszcze mogę odejść, bo w Fifie piętnaście zrobiło mi się tak, że byłem w Realu Madryt i nie mogłem z tego odejść. Nie dało się po prostu, nikt nie chciał mnie kupić, może byłem za drogi. A tutaj widzę, dużymi pieniędzmi wszyscy dysponują, nie? Mnie kupują za ponad sto dwadzieścia milionów. Jeszcze transfer De Bruyne'a był za sto trzy i pół miliona z Manchesteru City do Juventusu. W sumie najbogatsze kluby tutaj to raczej Manchester City, Juventus i Bayern. E, oni ma, dysponują największymi pieniędzmi. No i Manchester United w sumie też, bo jak byli na-, w stanie mnie kupić. E, Real Madryt też chyba spore pieniądze ma. Barcelona tak niekoniecznie. Barcelona, odkąd odszedłem, radzą sobie słabo. Jak patrzyłem na inne ligi, to poprzedni sezon skończyli na miejscu czwartym. W tym sezonie chyba, coraz, chyba lepiej, już są w czołówce, ale, ale nie mogli się pozbierać. I moim następcą wszędzie jest Thomas Miller. Odszedłem z, ba z Barcelony i za te pieniądze kupili Millera. Odszedłem z Manchesteru City, no i kogo kupili w moje miejsce? Millera. Ciekawe, czy jak odejdę z United, to czy w moje miejsce też kupią Millera. A teraz chudy strzał, nie ma bramki, niech to. No ale akcje są, jak widzicie, akcje się tworzą, więc w tej karierze, co nagrywam, to mm, brak akcji to raczej e, wina zespołu, chociaż te akcje i tak już powoli coraz lepiej to wygląda, nie? Ale w porównaniu to, co jest tu, a tam, to i tak tu tych akcji jest więcej, to jest po prostu e, cały czas dominacja zespołu, w którym gra Chudy. Tak już jest. No i Chudy oczywiście zawodnikiem meczu. E, Mata z dobrą oceną, Blind z dobrą oceną, Rooney z dobrą oceną, Neymar z dobrą oceną, Darmian, Smalling, Shaw z osiem zero, no. I Johnstone też. Przechodzimy dalej. Ale już więcej meczy nie gramy, to było tylko taki jak już, no jak już robię odcinek, to żeby tylko nie chwalić się, nie gadać o overallu, to wypadałoby zagrać jakiś meczyk, nie? Teraz meczyk z Borussią. O, trening, trening. Tutaj już jak widzicie trenuję obronę. Obrona jest najsłabszym aspektem, ale najlepiej wchodzi, nie? Jeśli dobrze pójdzie, to zwinność wpadnie na wyższy poziom, no i długie podania również. Długie podania będą dziewięćdziesiąt osiem wynosiły, tak? Chyba? Czy dziewięćdziesiąt dziewięć już? Nie, dziewięćdziesiąt osiem chyba o to chodzi. No zaraz zresztą zobaczymy. Jak to będzie wyglądać, czy któryś trening wpadnie na A? No nie bardzo. Na F jeden, jeden na C nic nie wpada. No nie, czyli dziewięćdziesiąt osiem będą długie podania, dziewięćdziesiąt pięć zwinność, tak to wygląda. No okej. No okej. Mecz z Borussią, ale to już zagram sobie sam. Sam będę dalej podwyższał mój overall. Tak więc dzięki za uwagę. Kariera zawodnika, normalny odcinek jutro powinien być. Przynajmniej będę się starał, żeby był. Na dziewięćdziesiąt pięć procent będzie jutro. Około godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Pozdrawiam, cześć!